Zasubskrybuj nasz kanał, aby otrzymywać najnowsze komentarze zarządów spółek giełdowych, analityków i ekspertów inwestycyjnych. Partnerem programu jest spółka mFood SA, największy giełdowy polski producent oraz dystrybutor miodów z całego świata, a także spółka Plantware SA, wiodący producent wyrobów drewnianych w Polsce. Drewniane zegarki, okulary, biżuteria.
Jesteśmy na etapie MVP. Przygotowaliśmy produkt taki, jak tutaj stoi za mną jeden z egzemplarzy, który chcielibyśmy użyć w badaniach klinicznych. Badania kliniczne na potrzeby rejestracji mamy już za sobą, aczkolwiek ponieważ produkt do tej pory nie jest jeszcze zarejestrowany, a chcielibyśmy go bardzo już używać w terenie. Chcielibyśmy, aby te kilka egzemplarzy już zaczęło zbieranie danych, na których pracujemy. Właśnie ten element danych jest bardzo kluczowy, ponieważ pozwoli nam dalej ulepszać nasze algorytmy sztucznej inteligencji. Zmieniło się sporo rzeczy. Po pierwsze EMA, czyli Europejska Agencja Leków i Wyrobów Medycznych, zamieniła status odczynników alergologicznych, odczynników diagnostycznych na status leków. To diametralnie zmieniło podejście do diagnostyki, w związku z czym większość testów obecnie, przynajmniej w Polsce, jest wykonywanych jako testy molekularne, czyli testy z krwi. Testy skórne, mimo iż nadal są złotym standardem klinicznym, nie są już tak często wykonywane, dlatego że brakuje odczynników. Chcielibyśmy naszym urządzeniem dać lewar dla tych testów, ponieważ jest to nadal jeden absolutnie z kluczowych elementów diagnostyki alergii, którą po prostu trzeba wspierać. Nasze urządzenie jest w stanie to robić i jest to w stanie robić bardzo skutecznie, dostarczając dużo nowych informacji lekarzowi, ale też będąc znakomitym podłożem do takiego funkcjonalnego połączenia testów skórnych, czy też informacji z testów skórnych z informacjami z testów z krwi. Do tego będziemy dążyć, aby integrować te dwie metody diagnostyczne. I to jest jeden element, który jest bardzo ważny, na który miała wpływ decyzja EMY, ale drugim bardzo ważnym aspektem, zwłaszcza po COVID-zie, Jest zmiana w sytuacji finansowej placówek medycznych. Niestety tak COVID zrujnował nam wszystkim zdrowie, że przy okazji zrujnował dosyć mocno sytuację finansową wielu, wielu placówek. I na to też miały wpływ nasze działania, nasze analizy dotyczące tego, w jaki sposób chcielibyśmy wejść na rynek. Samego produktu jako takiego nie chcielibyśmy sprzedawać, chcielibyśmy go oferować na zasadzie dzierżawy urządzenia i pobierać wynagrodzenie w postaci jednostkowego wynagrodzenia od jednego z badania, od jednego badania, od jednego wykonanego testu na jednym pacjencie. Uważamy, że jest to dużo lepszy model, dlatego że z wielu powodów. Dlatego, że po pierwsze nie nadwyręża sytuacji finansowej jednostek medycznych, które korzystają z takiego urządzenia, nie muszą po prostu z góry wydawać sporych środków na to, żeby takie urządzenie do siebie zakupić. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, pozwala nam znacząco ograniczyć koszty sprzedaży, ale też pozwala nam posiadać elastyczne sposoby finansowania wytwarzania takich urządzeń. Zawsze możemy oferować takie urządzenie wtedy, kiedy i też wyprodukować takie urządzenie wtedy, kiedy będziemy mieli podpisany kontrakt. To zmniejsza bezpośrednio nasze koszty. Kolejną sprawą jest kwestia panowania nad tym, co się dzieje z urządzeniem. Będziemy chcieli często dokonywać różnego rodzaju modyfikacji. Tak jak powiedziałem, to jest w tej chwili MVP. To jest urządzenie, które już działa i już jest skuteczne, aczkolwiek ono będzie się nadal rozwijać. I ten rozwój urządzenia spowodowałby znaczące iteracje, które powodowałyby, że musielibyśmy sprzedawać coraz to nowszy sprzęt i ten sprzęt, który sprzedaliśmy na początku, w pewien sposób moralnie by się bardzo szybko starzał. Oddając w użytkowanie taki sprzęt, na bieżąco aktualizując, na bieżąco usprawniając, dodając nowe funkcjonalności, dajemy cały czas tym samym użytkownikom równe podejście, znaczy równe możliwości korzystania z tego nowego sprzętu. Sami zaś w zamian będziemy dostawali nowe dane od nowych pacjentów, czy też od tych samych, ale po wykonanych badaniach, które są dla nas absolutnie kluczowe. Na tym pierwszym etapie rozwoju bardzo ważna jest dobra jakość urządzenia, ale już na kolejnych etapach rozwoju najważniejsze będzie to, ile danych i jakich danych pozyskamy, a następnie jak dalece wzbogacimy ich analitykę.
Testów skórnych rocznie w Europie przeprowadza się około 20 milionów. Jeżeli spojrzy się na tą liczbę, to ona już daje do myślenia. Chcemy, aby opłata za test z uwzględnieniem naszego urządzenia była niezbyt droga, aby pacjent chciał skorzystać z tej usługi z jednej strony. Z drugiej strony bardzo byśmy chcieli, aby nasze urządzenia w dosyć krótkim czasie, około 12 miesięcy, mogły się zamortyzować. W związku z tym opłata za taki test musiałaby być zdefiniowana na około 60-70 zł, co nie spowoduje drastycznego wzrostu wyceny jednostkowej testu. Z drugiej strony pozwoli na normalne funkcjonowanie z takim urządzeniem w firmie. W związku z tym, że wycena tych testów obecnie bez użycia jakichkolwiek urządzeń to jest między 150 a 250, 160-250 zł, a w Europie Zachodniej to jest od 150 do 300 euro nawet, no to jakby dostosowując się do rynku i wnosząc niewielką opłatę za wykonanie testu, ale z użyciem algorytmów sztucznej inteligencji, z możliwością digitalizacji wyniku, z możliwością obiektywizacji odczytu i standaryzacji tego odczytu, a także możliwości przechowywania tych danych na potrzeby przyszłych testów w celach monitoringu leczenia lub rozwoju choroby, to jest ta wartość dodana, którą oferuje urządzenie. Uważamy, że nie jest to duży koszt dla pacjenta, a z pewnością bardzo duży input do tego, w jaki sposób będziemy diagnozować w przyszłości pacjentów, ale ich leczyć. Jesteśmy w stanie produkować na bieżąco, tak? Ale najważniejsze jest to, ile placówek mogłoby korzystać z takiego urządzenia. I nastawiamy się przede wszystkim na te placówki, które będą w stanie obsłużyć dużą ilość pacjentów. Dlatego, że jeżeli to jest prywatny gabinet, który obsługuje dziennie 2, 3, może 5 pacjentów, no nie jest to dla nas docelowy punkt diagnostyczny, w którym chcielibyśmy umieścić nasze urządzenie. Ale jeżeli mówimy o specjalistycznej klinice albo przychodni, która obsługuje dziennie kilkudziesięciu pacjentów, to to jest już miejsce, w którym bardzo byśmy chcieli umieścić nasze urządzenie. Takich punktów w Polsce jest około 30-40 z tego, co się zorientowaliśmy i Po współpracy z firmami farmaceutycznymi wiemy, że na takie punkty można liczyć i przede wszystkim w pierwszej kolejności do takich obiektów, do takich placówek medycznych będziemy się chcieli z naszą ofertą udać. I to jest jakby taki pierwszy etap, który chcielibyśmy rozpocząć w Polsce, ale już w kolejnych latach chcielibyśmy do krajów ościennych również się udać, dokładnie z takim samym zamiarem zidentyfikowania tych najważniejszych placówek, najbardziej efektywnych i tych, które mają największą ilość pacjentów alergików, po to, aby zwiększyć ten wolumen. Uważamy, że już około 180-100 urządzeń będzie nam dawało jakby taki oddech i możliwości do znacznie większego rozwoju. W tej chwili planujemy wyjść po kapitał. Prawdopodobnie rozważamy różne możliwości, rozważamy wejście inwestora, ale jeżeli nie będzie to możliwe bezpośrednio, chcielibyśmy spróbować przeprowadzić nową emisję akcji po to, żeby móc dalej się rozwijać i po to, żeby móc zrealizować tą strategię.
Partnerem programu jest spółka M-Food SA, największy giełdowy polski producent oraz dystrybutor miodów z całego świata, a także spółka Plantware SA, wiodący producent wyrobów drewnianych w Polsce. Drewniane zegarki, okulary, biżuteria.